Cześć wam, czołem kochani, z tej strony Moskit i witajcie, już nie wiem, który raz to mówię, bodajże ósmy raz, witajcie w Black Mesa, Wii! Napijmy się czegoś albo zjedzmy coś z tej okazji. O, to nam tu przeszkadza w piciu.
It's our only way out!
O,
We're doomed!
no lepiej przełączmy się na pistolet. Uuu. No cóż. Nie zapowiada to się zbyt ciekawie i zbyt bezpiecznie, no więc dlatego uzupełnijmy sobie nasze zapasy energii w pancerzu i lepiej lekko się uzdrówmy, bo coś czuję, że nam się to bardzo, ale to bardzo przyda. Ponieważ zaraz prawdopodobnie spotkamy bardzo niemiłych panów, którzy będą do nas bardzo niemiło strzelać, co nie do końca mi się spodoba. Niestety tam się nie dostaniemy w tym momencie, a szkoda, szkoda. Więc musimy prawdopodobnie przebić się przez te drzwi. Łom. I jedziemy z koksem. Co mamy do dyspozycji? Jakie narzędzia zbrodni? Rewolwer może wezmę. To raczej nam nie zaszkodzi. Ho. Chwila, co to jest? Ho. Ciekawostka. A, czujniki na wieżyczkę. Spryciarze. Dobra. I co to? Uff, dobra. Jeden celny strzał i po zabawie. Jeśli chodzi o tą wieżyczkę. Gdzie się pojawiło coś jeszcze? Gdzieś coś się zrespiło. Tylko gdzie? God damn it. Gdzie coś się pojawiło? Tam nie. Headcraby! A, skubańce małe. Ale nie ze mną te numery. Wow! A jednak ze mną. A jednak coś za mną się zrespiło. Wiedziałem, że coś tu mi nie pasuje. Zdecydowanie było coś na rzeczy, a na szczęście udało nam się przetrwać. Idziemy dalej. To nie wygląda jak tamto coś. To już nie wygląda jak tamto coś. Dobra, nie wyszło. To wygląda bardziej na minę, więc zaraz zobaczymy, czy to jest mina.
No. Ta. Mina. Nie da się ukryć. O, god damn it. No dobra, trochę straciliśmy życia, ale jeszcze nic tragicznego. Rewolwer. Jedziemy z tym koksem. Tędy nie. No tak. No przecież, jak żeby inaczej. Jak żeby inaczej. Dobra. One shot, one kill. Uuu, było blisko. <laughs> Było blisko. Trzeba się czegoś napić. Gdzieś znowu coś się pojawiło. Tylko nie wiem gdzie. Tam. Wow, wow, wow. Tam, dokładnie tam. Zginął? Dobra, zginął. Luz. Uff. To było dość grube, nie powiem. Ale mamy tu apteczkę, która nam dużo w sumie nie dała ostatecznie, niestety. A może tu jakieś zapasy się znajdą? No niestety nie. Może na stołach coś będzie? No też raczej niestety nie. Więc trzeba iść dalej. W tym wypadku w dół. No co idziemy, przecież lepiej to podpalić. Znaczy ledwo co oberwaliśmy. Czy tam jest wieżyczka? Tak, tam jest wieżyczka. Więc trzeba na nią uważać. Czy możemy ją jakoś obejść? Wow, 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 wow. Bokiem skubana była. A, tak, to było mega inteligentne. Nie powiem. Było po prostu... Wow, no za plecami, no wy sobie jaja robicie. Kurde, no za plecami mi się respicie, no. To jest nie fair, nie? Mogłem w sumie nie likwidować tych wieżyczek, to by sobie nie z nimi poradzili, a tak to sam musiałem sobie poradzić. Ej, co jest? Aha, pewno tutaj musimy się dostać, znając życie. Metodą skok. Mhm. Wow, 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 wow. Dobra, na szczęście wieżyczka mi nieźle pomogła. Ale tymczasem tu mamy całą masę świateł. Wow, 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 skąd, gdzie, jak? Za plecami? Lo, ho, ho, ho.
Dobranoc. O, tej wieżyczki nie przyczaiłem. O, trzeba od początku to wszystko przejść. O, pudło. Ktoś jeszcze? Już? Wszyscy? No, to ekstra. Do widzenia. Z panem się nie cackamy. Dobra, no to teraz zastosuję trik z Quick Save and Quick Load. Żeby tego wszystkiego jeszcze raz po prostu nie powtarzać. I teraz tak, tutaj. Jak to ogarnąć? Jednej musimy się pozbyć. W sumie nawet dwóch się pozbędziemy ostatecznie. Tak, co też nie jest dobrą rzeczą, bo to zaraz za naszymi plecami pojawią się Vortigany. A to zapiszemy i już dokładnie wiemy, co się stanie. Jezus, ile was tam? Więcej was matka nie miała? Strzelaj, Freeman, strzelaj, idioto! Boże, co za półgłówek. Nie, jeszcze raz to trzeba ogarnąć, bo to była porażka jakaś. Naprawdę porażka. Boże. On dużo już przeładowywać nie może? A, Zezol jeden. Co, jeszcze jeden, czy to wszyscy? Dobra, wszyscy, dobra. Nie, to nie jest tragiczny bilans, więc możemy go sobie zostawić spokojnie. Tylko no, trochę i tak sfailowałem, ale luzik nie ma aż takiej tragedii. Dobra, tego się pozbyliśmy, ale to już nam się przyda i to bardzo. No tak, we mnie strzela, no co za debilna wieżyczka, lo. Ja pierdykam. Czy to coś się złego dzieje? Mamy śliską podłogę, co niezbyt fajną rzeczą. Ale zes. Wow! Wow! Dobre, dobre. Dobry sposób na śmierć. Nie powiem. Czy możemy to jakoś... Wow, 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 wow. No bez jaj. Może granadem. Granadę! No spróbujmy. No trochę zezowałem. Nawet trochę bardzo ostatecznie. Więc jeszcze raz spróbujmy. Wow, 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 wow. Już? Po wszystkim? Na szczęście ta. Ja pierdykam, jaki hardcore po prostu.
Dzień dobry.
I don't think I can last much longer.
Uuu, ten pan nie jest w najlepszej kondycji. Trzeba będzie go uratować. Przynajmniej taki mam zamiar. <laughs> Wiadomo, jak to się zawsze kończy. <laughs> O! Ty gnoju! I co? O, mamy energię. I trochę amunicji. Milusio, milusio. Bardzo fajnie. Tędy nie. W takim razie górą. I got bad feelings about this. Choć na dobrą nic złego się nie stało, więc okej. I do góry, up, up and away. No. O, dobra, kurczę, skakanie tutaj to jakaś mała porażka, ale okej, nie ma tragedii. Coś tu jest do wzięcia? Nie za bardzo.
Oh, rescued at last! Thank God you're here. No, no!
Uuu. Mogę na niego tego spuścić? No niestety nie. A szkoda, bo bym chciał na niego spuścić ten złom. No tak wygląda, jakby można było, ale okazuje się, że jednak nie można. Niestety nie. No trudno. Idziemy na spotkanie niezbyt przyjemnymi panami. Come here, come to me. Come get some. Uuu, dostaliśmy karabinek. Czyli już zaczyna się grubsza część gry. No, no. Zaczyna się robić coraz ciekawiej. Okej, po wgrywaniu.
Shoot! We're with the science team.
O. Uciekają. O. Co za buce, strzelają do cywilów. Jak tak można? Lol. <laughs> Got shit, dobre. Wow, dobra, bo się tu trochę za dużo zrobiło. Jednym naraz się najpierw zajmijmy. Kurczę, twardzi są ci skurkowańcy, naprawdę. Skubańcy są twardzi. I teraz przenosimy się z walki ludzko między ludźmi a obcymi między ludźmi a ludźmi. Co już takie wcale fajne nie jest i dobre. Bo tylko znaczy jedno i tylko jedno, a to znaczy to, że rząd stara się ukryć prawdę o Black Mesa i tym samym pozbyć się wszystkich świadków tego zdarzenia niezbyt dobrego do naszej ziemi, do naszej planety, więc musimy się bronić, kurdeczka jasna.
Tutaj raczej nie. Więc podejrzewam, że tutaj. Coś tam szło? Nie, wydawało mi się. Okej, moi drodzy. Tym pozytywnym aspektem spotkania tych miłych panów w strojach bojowych zakończymy 8. odcinek Przejdźmy Black Mesa i widzimy się następnym razem. Do zoba, moi kochani, do zoba, do zoba.